Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop tygodniowy od 9 do 15 listopada. Tutaj znaki ognia, baran, lew i strzelec są gośćmi głównymi. Także zapraszam serdecznie do wysłuchania. Rozkład z kart Tarota oraz Lenormand, przypominam. Ale także, moi drodzy, tutaj z gardłem moim już jest lepiej, nie ma tej chrypy, także zobaczymy, na jak długo. Wspieram się naturalnymi sposobami, czosnkiem i cebulą, syropem, także zobaczymy. No i zaczynamy. Od 9 do 15 listopada karty Tarota, bo to powraca, dużo się rozmawia, to powraca chrypa. Od 9 do 15 listopada. Baran. No, u barana idą zmiany. Poniedziałek baran może poczuć się trochę zraniony, odosobniony, zniecierpliwiony, także tutaj trzeba będzie przeczekać tą energię. Przeczekać ten dzień. We wtorek, moi drodzy, również to może być przemęczenie. Może będziecie na coś czekać, ale niektórzy mogą mieć zwolnienie lekarskie, mogą mieć urlop, odpoczywać. Także poniedziałek i wtorek troszeczkę trzeba potraktować luźno te dni. W środę przeciążenie. To może być przeciążenie pracą, przeciążenie fizyczne albo psychiczne. Może kończycie jakiś projekt, jesteście bardzo zmęczeni, no i czas właśnie trochę odpocząć. Też możecie być zazdrośni o partnera, o partnerkę. Także tutaj środa taka uwaga. W czwartek już jakoś tak powrócicie do siebie, do normy. Może być tak, że będziecie nawet bardzo harmonijnie i tutaj dobrze porozumiewać się z partnerem. Możecie się zakochać, osoby, które szukają miłości. Także tu, czy w pracy pracować bardzo dobrze w zespole. Tutaj pojednanie takie, odczucie harmonii i miłości. Bardzo dobry czwartek. Piątek, jakaś tutaj niespodzianka finansowa może być, możecie coś kupić sobie, ale też możecie czuć się właśnie bardzo dobrze zajęci swoim życiem, ale też, moi drodzy, taka radość właśnie z życia, z posiadania, ze swojej pracy. Tutaj pieniądze również mogą pokazać się, których się nie spodziewacie. Także finansowo dobrze, może kupicie sobie coś ładnego, wybierzecie się na zakupy. W sobotę równowaga, taki balans, harmonia powróci w domu. Może zajmiecie się swoim hobby, zajmiecie się swoją jakąś taką smykałką, że tak powiem, czymś, co lubicie, a nie macie czasu, a w sobotę znajdziecie na to czas. No i niedziela, król monet, może mężczyzna Was odwiedzi, albo też po prostu dowiecie się o finansowym jakimś zastrzyku pieniężnym, dobrym, niespodziance. Tu może być rozmowa z mężczyzną, wsparcie. Także dobrze. Moi drodzy, w zdrowiu zaś, w zdrowiu trzeba uważać na podwójne narządy, oczy, uszy, migdały, nawet nerki bym powiedziała, ale trzeba też zwrócić uwagę właśnie na sprawy, mogą być korzonki, jakieś takie kości bolące. Tutaj trzeba uważać, bo to może być takie trochę przeciążające. To może na przykład poniedziałek, wtorek, środa Wam być coś tutaj dolegać, coś nie za bardzo tutaj zdrowotnie. To pamiętajcie o tym. No narządy ruchu właśnie mówię, kolana również tu się pokazują, biodra. Tak, tak, to trzeba na to uważać. Zmiany idą, spotkanie z jakimś mężczyzną, tutaj karty Lenormand podpowiadają. Wyjaśnią się jakieś niejasności, ale trochę zamieszania w tym tygodniu może być u barana. Karty Lenormand o tym mówią, zamieszanie wokół jakiegoś mężczyzny. Dobrze, przechodzimy do lwa od 9 do 15 listopada, bo tutaj jak się rozgadam, to nie będzie końca, moi drodzy. Od 9 do 15 przypominam, Tarot daje wskazówki dla lwa. Zobaczymy. No i karty Lenormand dopowiadające. Poniedziałek, może będziecie się doszkalać, może to być nauka, może dla niektórych medytacja, modlitwa, ale też niektórzy mogą podpisywać umowę. Także, moi drodzy, możecie tu dużo zdziałać w poniedziałek. Na pewno będzie to pracowity, taki owocny dzień.
We wtorek radość, zabawa, może być spotkanie z przyjaciółmi, będziecie świętować jakiś sukces, coś Wam się w życiu tutaj powiedzie. Wtorek bardzo przyjemny, zresztą poniedziałek również. W środę czegoś Wam będzie brakowało w życiu. Albo pieniędzy, albo zdrowia, albo tutaj w emocjach nie będzie coś grało, będą jakieś braki. Może będziecie za kimś tęsknić, może będziecie czegoś żałować. No coś tutaj będzie się działo takiego, że będzie trochę takiego smutku. W czwartek również możecie czuć trochę zranienie, może zniecierpliwienie. Ktoś może Was zranić, albo też Wy będziecie bardzo niecierpliwi, będziecie na coś czekać. Piątek może być taki mały uśmiech losu, jakaś radość, drobna niespodzianka, spotkanie z kimś. Także tutaj coś niespodziewanego, ale spotkanie może z kimś z przeszłości, ale też możecie otrzymać jakiś prezent, możecie gdzieś udać się na jakieś spotkanie właśnie z kimś, kogo już znacie. Także moi drodzy, piątek sympatyczny po tych dwóch dniach. No i w sobotę znowu taki marazm, trochę nudy, trochę nie będziecie wiedzieć, co macie robić, nie będziecie widzieli możliwości dla siebie, jakichś fajnych spraw nie będziecie widzieć, nie będziecie doceniać nic. Także sobota taka nudna, leniwa, no i tak jakoś to przejdzie. A w niedzielę podróż, wydaje mi się, może być gdzieś dalsza nawet, albo też będziecie załatwiać, kupować coś, sprzedawać. Tutaj dobry dzień, ta niedziela. Pamiętajcie, karty Lenormand podpowiadają, że dużo radości mimo wszystko czeka Was w tym tygodniu. Może być spełnienie w miłości, ale też mogą być jakieś lekkie przeszkody, moi drodzy, w uczuciach, mogą być jakieś niejasności. Także trochę możecie poczuć właśnie się zranieni, tak jak ten tarot właśnie tu pokazał. Mimo tej radości, która będzie na pewno w tym tygodniu, będzie też trochę zranienia. W zdrowiu proszę uważać na nerwobóle, korzonki mogą dopaść, ale tutaj właśnie też układ pokarmowy, trawienny. Może nie będziecie mieli apetytu, może nie będziecie chcieli za bardzo nic jeść, ponieważ tu układ pokarmowy przeciążony jest i zalecane zioła dla lwa w tym tygodniu. Także moi drodzy, to jest lew, a przechodzimy teraz do strzelca.
Zobaczymy, co u strzelca w tym tygodniu od 9 do 15 listopada. Strzelec. Wszystko dobrze aż do niedzieli. No nie, żartuję. No zobaczmy. Poniedziałek duża witalność, będziecie bardzo energetycznie podchodzić do swojego życia. Może będziecie ćwiczyć, może gdzieś będziecie biegać. Także tu dużo energii i dużo takiej mocy. Możecie też pomagać osobom starszym, dzieciom. Także poniedziałek szczęśliwie. We wtorek może trochę będziecie dominować w swoim domu, w swojej rodzinie. Również możecie podpisywać jakąś umowę. Także ktoś z waszego otoczenia może wam tutaj pomóc. Może to być mężczyzna, który jest właśnie na stanowisku i może to być rozmowa z nim, może być bardzo pomocny. W środę myślę, że zrobicie coś dla siebie spontanicznego. Może gdzieś się wybierzecie nieplanowanie. Tak jak ja to mówię, może być jakaś krótka wycieczka. Możecie też mieć randkę, krótki flirt. Także tutaj jakaś niespodziewana radość. Bądź też niektórzy ze swoimi dziećmi czy z wnukami gdzieś się wybiorą. Niespodziewanie na przykład. I też będzie z tego duża radość. W czwartek sprawy powrócą, które były w przeszłości niezałatwione. Może być urząd jakiś, może być tutaj sprawa w sądzie. Trzeba będzie to wszystko pozałatwiać. W piątek dobre pieniądze możecie uzyskać z pracy, z spadku. Moi drodzy, tu naprawdę dobre zakupy, rozmowa z waszą rodziną, o finansach. Także pieniądze mogą przyjść tu do niejednych strzelców. Piątek będzie dobry. Może w pracy otrzymacie podwyżkę. Także może wygracie coś niektórzy. Także bardzo dobry piątek. Sobota bardzo dynamiczna. Niektórzy mogą mieć wyjazd, niektórzy mogą załatwiać swoje sprawy. Ci, którzy mają firmy, będzie bardzo dynamicznie, dużo klientów, dużo spraw wokół waszej właśnie działalności, ale też ci, którzy nie mają firmy, mogą wszystkie sprawy, które sobie zakładają na sobotę, to na przykład załatwić, tak?
Także tutaj dobry tydzień, oprócz niedzieli, bo w niedzielę, moi drodzy, zmiana planów. Zmiana planów, to co myśleliście, że będziecie robić, to trzeba będzie przełożyć na inny dzień, bo tutaj albo zdrowotnie, albo czasowo nie wyjdzie. Także proszę uważać na ulicy, na samochody, jak tutaj właśnie jeździcie, jak się poruszacie, bo może być jakaś stłuczka też, może być problem z prądem w domu, ale też kręgosłup może Was boleć, bo zdrowotnie tutaj zdrowie raczej nie będzie złe, ale w niedzielę może być właśnie problem. No drobne przeziębienia, bóle głowy jakieś mogą się pokazać, czasem pęcherz może boleć, nerki, takie problemy, ale moi drodzy, skoki temperatury mogą być również, czy ciśnienia u niektórych. Ale to są aspekty ogólnie, wiadomo, nie dla każdego strzelca. Moi drodzy, Lenormand podpowiada o załatwieniu jakichś spraw związanych z Waszą pracą bądź firmą, radości, ale też pamiętajcie o rodzinie, bo tutaj się pokazuje życie rodzinne oraz te zdrowie nie będzie złe oprócz tej właśnie niedzieli, bo tutaj niektórych może dopaść na przykład nagły ból kręgosłupa. Także na to zwracam uwagę, uczulam, bo lepiej wiedzieć i być przezornym. Przezorny zawsze ubezpieczony. Także moi drodzy, pozdrawiam serdecznie wszystkie strzelce, wszystkie znaki ognia i do usłyszenia.